Hej, hej, witajcie na kanale Iris Psychologia Duszy Tarot. Moi drodzy, zapraszam do wysłuchania karty dnia, ważnego przesłania na dzień 16 sierpnia 2020 roku. I standardowo już teraz jak zmieniłam, wybieram kartę z tarota oraz kartę z wyroczni. Zobaczmy, co karty chcą powiedzieć na dzień 16 sierpnia 2020 roku dla wszystkich. Co karty chcą przekazać? Jaka karta wiedzie wszystkich w tym dniu? Zobaczmy. Moi drodzy, patrzcie. A więc jest to dzień pod znakiem Królowej Pentakli. Słuchajcie, czyli mamy taki dzień, gdzie nie dajecie sobą manipulować, konsekwentnie zmierzacie tak naprawdę do tego, co sobie zaplanowaliście. Pamiętajcie też, moi drodzy, o tych planach długoterminowych, które wcześniej u Was wchodziły w Wasze życie. Wasz cel zostanie osiągnięty. Działajcie, działajcie, moi drodzy, w tym kierunku, który naprawdę w Waszym umyśle, w Waszym sercu zaistniał już pewien czas temu. Jest to bardzo dobra droga do tego, by zrealizować swój cel. W pracy karta mówi o bardzo dobrych wynikach, słuchajcie, finansowych, tak? Umiejętnie kierujecie sobą, umiejętnie kierujecie innymi, bardzo dobrze zarządzacie tym wszystkim, tak? Macie pomyślność finansową, cieszycie się z tego, co już osiągnęliście, macie ten awans, macie to konsekwentne realizowanie swoich planów związanych z tą pracą, z tymi finansami właśnie w tym dniu. Czyli wszystko, co się dzieje w materializmie, zostaje spełnione. Jest to dzień pełen radości tak naprawdę, tak? W uczuciach karta mówi o waszej dojrzałości, słuchajcie, o waszych wspaniałych relacjach partnerskich, tak? Czujecie związek w cieple, w opiekuńczości, w radości, w spełnieniu, w satysfakcji takiej stuprocentowej. Czujecie się spełnieni, słuchajcie, po prostu czujecie się spełnieni. Tak naprawdę, słuchajcie, karta Wam radzi, abyście cieszyli się tym, co posiadacie, ponieważ posiadacie bardzo wiele, więc moi drodzy, doceniajcie swoje piękno, doceniajcie walory, które posiadacie, tak? Doceniajcie to wszystko, co macie, tak? Zróbcie to, moi drodzy, i zobaczycie, ile tak naprawdę posiadacie cudowności. Moi drodzy, więc jest to dzień, gdzie macie tą stabilizację. Wszystko to, co chcieliście, toczy się własnym, czyli tym trybem, który narzuciliście sobie, tak? Jest to taki bezpieczny czas, jest to bardzo dobra droga do tej sytuacji finansowej, emocjonalnej. Jest to idealny dzień na spełnianie swoich życzeń, na spełnianie swoich celów. Ten dzień mówi o waszej wartości, słuchajcie.
O wartości, o waszej przyjemności, o tak naprawdę obdarowywaniu samego siebie i innych, tak? I to w kwestii materialnej, a też w kwestii takiej duchowej, nawet dobrym słowem, dobrą pomocą. Czujecie bliskość, czujecie swoje otoczenie. Jest to bardzo dobry dzień na upiększanie siebie, upiększanie swojego otoczenia, na spełnianie swoich zachcianek, spełnianie swoich życzeń, swoich celów. Także moi drodzy, realizujcie tak naprawdę to, co chcecie. Realizujcie samego siebie i cieszcie się, moi drodzy, cieszcie się z tego, co posiadacie, bo moi drodzy, posiadacie bardzo wiele. Działajcie do celu, macie duże serce w ogóle, macie bardzo wielkie serce. Macie tą dobroć w sobie, tak? Macie zdyscyplinowanie, macie uczciwość, ponieważ ta karta o tym wszystkim mówi, że wy te cechy posiadacie. Zadowalacie się swoją drogą, czujecie się pełni szczęścia, czujecie się spełnieni, czujecie się radośni, jesteście tak naprawdę przedsiębiorczy, słuchajcie, tak? Wykorzystajcie, moi drodzy, te wszystkie cechy. Potraficie nawet ciężko pracować i wtedy też wiecie, że osiągniecie ten swój fantastyczny cel. Moi drodzy, zobaczmy, co chcą jeszcze nam powiedzieć karty wyroczni. Zobaczmy, co chcą powiedzieć karty wyroczni. Dopowiedzieć do głównej karty tego dnia, czyli Królowej Monet. Co karty chcą dopowiedzieć? Zobaczcie, mamy kartę Słońce. Czekajcie. O. I teraz, moi kochani, karta Słońce mówi, na tle oczywiście karty Królowej Monet, tak? Moi drodzy, jest to zwycięstwo, jest to szczęście, jest to sukces, jest to pewność siebie, którą posiadacie, tak? Wy macie pomyślność w tym dniu, słuchajcie. Wy macie moc, wy macie energię, wy macie determinację. Wasza promienność wychodzi na zewnątrz. Posiadacie wszystko to, co chcecie, więc osiągajcie te szczyty, które są w waszym umyśle, w waszych sercach. Niech wiedzie was to słońce, ponieważ słońce zapowiada sukces, zwycięstwo w pewnej sytuacji, do której teraz tak naprawdę dążycie, tak? Wy posiadacie to wszystko, moi drodzy, sukces sam wchodzi na waszą drogę. Macie intuicję, zobaczcie, kobieta myśląca, kobieta spełniona, kobieta pragnąca, kobieta zadowolona. Wy to wszystko posiadacie. Zobaczcie, ona się uśmiecha, ponieważ ona wie o tym, że ten okres, w którym teraz się jest to okres zbierania pentakli, zbierania monet, a monety mówią o materializmie, o zdobywaniu, o wynikach finansowych, o zadowoleniu, o spełnieniu, słuchajcie, tak? O przedsiębiorczości, o wygodzie, o dobroci, o działaniu celowym, które wy tak posiadacie. Moi drodzy, życzę wam, by ten dzień był pełen szczęścia, sukcesów, pomyślności, tego oświecenia na tej waszej drodze, tej mocy, tej energii, którą posiadacie. Wdrażajcie to wszystko, a sami zobaczycie, ile dobrego możecie jeszcze więcej posiadać, bo posiadacie tego bardzo dużo, tak? Cieszcie się, moi drodzy, z tego, co posiadacie i wkraczajcie na te drogi, które są wam pisane. Życzę wam zwycięstwa. Pozdrawiam.